Siema, z tej, z tej strony Oliver i witam was w kolejnym filmie, obiecanym filmie na moim kanale. I dzisiaj, jak mówiłem, gramy w sobie w lwarb Beta. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i wszystkie powiadomienia, żeby być na bieżąco. Dobra, słuchajcie, ja gram w Lwarba, więc nie patrzcie na moje postacie, postacie, patrzcie wszystkie postacie, więc wiecie. Gram w Lwarba dzisiaj, bo... I dzisiaj po tym odcinku będzie jeszcze jeden odcinek, w którym ja będę grał już... Yy, będę grał sobie... Yy, zapomniałem, będę... A, w YouTubers Life grałem wczoraj... Wczoraj grałem i obiecałem dzisiejszy odcinek i oto jest dzisiejszy odcinek. Pogramy sobie. Niestety nie mogę innych, tylko ten, bo niestety gram w Lwarba. I też jutro, jak będziecie chcieli, to będę mógł nagrać e, odcinek z prawdziwego Brawl Stars. Tak? Dobra. Teraz gramy sobie, Rico sobie zagramy na początku sobie Rico zagrajmy. Będziecie jakieś chcieli challenge czy coś, z Hubertem challenge czy coś, to, to piszcie w komentarzach. A ja lecę z grą. Jak chcecie, to codziennie. Oh no. Ten, to nam nie wyjdzie fatalnie. Wyjdzie nam to. Sorry za naszą, moją chrypkę, bo mam taką chrypę, jestem chory. Ale dla was nagram odcinek. Nagrałem właśnie ten odcinek dla was, więc fajnie jest. Nie lubię grać Lwarba. Słuchajcie, nie, wiecie, wiecie. O nie, ona wybuchnie. I teraz co się stanie? I teraz co? I dwanaście per cubesów oni mają, więc fatalnie. No i słuchajcie, ja pod... przyciszę trochę, bo głośno jest, bo ja oglądałem sobie tam tym w ogóle nieskończoność tych. Sobie zagram i... Nie. Słuchajcie, pogramy najpierw wszystkimi legendnymi postaciami. Myślę, że Robot, Robo Spike będzie pierwszy, najlepszy. Dobrze mi szło ostatnio Spike'iem grać, więc myślę, że teraz zostawisz suba i będzie fajnie.
Robotem gramy. I będziecie chcieli, też, y, też nagram odcinek z Hubertem, bo dawno nie było go. Y, y, zadzwonię dzisiaj po tym filmiku do niego i powiem, czy będzie chciał nagrać jutro ze mną odcinek, co? Dobrze? A teraz przechodzimy do grania. I teraz właśnie ten Mortis załatwił ten, tą, tego, tą moją Jessie kochaną, która właśnie teraz ginie. Zginęła już dawno. Sorry. Sorry. Haha, ale ją porobiłem. La, la, la. I wielkie starcie. Jak zawsze. Musi być. I słuchajcie, jest taki lwarb, że masz normalny ten, a nie jak lwarbeta, że kurde, musisz, masz takie spotkami postacie, więc mogę przegrywać też. Więc pomyślałem, że to będzie fajne, jak nagram taki odcinek. A, i jeszcze, y, jak będziecie chcieli, to pokażę wam, jak y, ściągnąć tą apkę. Ta apka nie jest żadnym wirusem, tak jak niektóre apki dają wirusa, a ta nie daje wirusa, więc jest fajnie, naprawdę. Naprawdę, naprawdę lubię tą grę. I win, słuchajcie, win. Piękny win z Spike'iem. E, teraz gramy sobie krukiem. Mam różne skiny, ale myślę, że zagramy sobie nocny. O, tym, ten, ten jest dobry. Tylko poczekajcie, bo to jest głupie trochę, bo to się tak... Zaraz znowu wybieramy to samo. Zagramy różnymi skinami, pokażę wam, jakie w tej, w tej grze są fenomenalne skiny. Uff. I pewnie niektóre już widzieliście, bo wam pokazywałem. Więc lecimy z kolejną gierką, naszym krukiem kochanym. Chcecie więcej filmików? Będą tutaj cztery łapki w górę. Nie no, trzy, jak zawsze, trzy łapki w górę będą i... Cockroach. Ha, zabiliśmy go.
Nice piece of pła. Dobra, i teraz tak, idziemy tutaj. Nice piece of pła. Dobra, teraz, teraz musimy zabić tego typka. O, zabiliśmy go nawet. Nie wiedziałem, że tak łatwo pójdzie już wielkie starcie. No i wpadajcie też na, na, hub, na kanał Leonik. To jest kanał Huberta, więc tam też ma nowe odcinki. I wierzcie. I wpadajcie ogólnie. O! Sam się zabił. Win, kolejny win. No i teraz zagramy sobie naszym Sandy. On ma dwa star powery. I kolejny. Dobra, dobieramy sobie. Jak będziecie chcieli, zostawcie tu lajka, subskrypcję i kolejny filmik wejdzie na mój kanał, naprawdę. Naprawdę, wczoraj nagrałem filmik, już dzisiaj miałem trzy, trzy wyświetlenia, więc wiedziałem, że będzie fajnie. Bo wiedziałem, że zostawicie, więc wiedziałem, że dzisiaj nagram ten odcinek. Ponieważ już dzisiaj miałem trzy wyświetlenia, gdzie bardzo się zdziwiłem. Daliście dużo wyświetleń też z Brawl Stars z Hubertem. Też było dużo wyświetleń. No i ogólnie było fajnie, graliśmy, śmiesznie było. Hubert, tyk, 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 o nie. O Boże. Jeszcze raz Sandy zagramy, bo Sandy się nie spisała na medal. No i jeszcze pogramy sobie. Kurde! Jak ja nie lubię tych gości. Rób ten stop ten. Rock and stop ten do stop. Dobra. Do stop. Jej, muhu. Ja, Jezu. Nie trafił nikogo, fatalnie. Wygraliśmy.
Otwieram sobie big boxika. Yy, wyjdziemy w sklep. Ogólnie mam tutaj, tutaj zobaczycie, patrz jak dużo. Dobra. Yy. Teraz Sandy był win. Teraz Leonem. Tylko jakim skinem? Mamy taki skin, taki skin, taki skin i taki skin. <coughs> I zwykły. Zagramy sobie zwykłym, bo zwykły mi się bardzo podoba. Oczywiście tutaj pięknie. I gramy, słuchajcie. Parę gierek jeszcze zagramy. Leonem to zagramy parę rundek, bo Leon mi się najbardziej podoba. <clears throat> Zginął ten teammate. Co? Fatalnie, Nita. Normalnie najlepsza postać ever. A oni mnie nawet ani razu nie trafili. Z swoimi strzałami. Jestem szybszy od ciebie. Oho, pięknie. Tu, tu, tu. Backsia. Jest! Wygrałem. Potwieram sobie parę skrzyneczek.
Raken stop. Siema Ems. Leon się zbagował. O, teraz się się odbagował nasz kochany Leon. Miałem nadzieję, że będziemy wielkim Leonem. O Boże. Hmm, fatalnie. Zamyśliłem się. Oho, teraz do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra. O Boże. Gramy. O, to była, to jest ostatnia rundka, słuchajcie. I dobra. Dobra. To było na tyle z tego materiału. I zaraz nagram jeszcze jeden odcinek i wpadajcie na ten odcinek. Cześć!